Przewodnik miejski Przemysław Głowa, czyli ja, prosto ze Szczecina. Szczecin, Wrocław, Wrocław, Szczecin. Łączy miasta oba <laughs> rzeka Odra. Od setek lat łączy je też więcej koneksji. Na przykład moja rodzina przyjechała tu do Szczecina 70 lat temu z Lwowa. No, oczywiście część została we Wrocławiu. Później mój ojciec, który już mieszkał w Szczecinie, pojechał do Wrocławia studiować geografię. Pokazywał mi różne mapy, także mogłem porównać i Szczecin, i Wrocław. I w końcu odwiedziłem rodzinę we Wrocławiu i zobaczyłem, że scenografia i ta kultura materialna jest bardzo blisko siebie. A więc właściwie Szczecin jest portem Wrocławia, Wrocław jest portem w Szczecinie. Jest tu nabrzeże wrocławskie, był tu dworzec wrocławski. Zobaczcie, za mną budynek z czerwonej cegły, wybudowany przez Maxa Berga. Urodził się w Szczecinie, ale sławny jest, bo zbudował halę ludową, czyli dawniej halę stulecia we Wrocławiu. Co jeszcze tu było? <laughs> Kręcili tutaj film, a montowali go we Wrocławiu. A kto grał w tym filmie? No oczywiście Cybulski i Maklakiewicz. Cała naprzód. Cała naprzód z Wrocławia i przypływacie do Szczecina, bo tu się zaczynają wody morskie naszego i waszego miasta. Zrobię wycieczkę we Wrocławiu o Szczecinie i w Szczecinie o Wrocławiu. Dowiecie się dużo nowych informacji. Koedukacja. Koedukacja, tak jak w tej szkole.